Siemaneczko, tutaj Dominowski i jest ze mną moja siostra.
Nikola.
I dzisiaj zagramy w Piggy Alpha. Ja wybieram dom, bo dom jest najlepszy, a potem wybieram osobę, player.
Ja też.
Ej, Nikola, jest nowy tryb, Infection. I dawaj go.
Okej.
O, i jak jest wybrany tryb, no to szybko wychodzicie. I minęło tam i ktoś... Aha. Dobra.
Jesteś.
Zarażę ciebie i będzie ze mną zabijała, nie? Dobra.
No dobra.
Oto chodź mi się daj zabić, dobra?
No dobra. Tylko ja nie wiem, gdzie ty będziesz.
No dobra. No ja się rodzę tam przy drzwiach na dole. Ja mam takiego skina, bo...
Daj mi uciec.
On fajne dźwięki wydaje, jak zabija. Tak piszczy jakby. I to jest najstraszniejsze w wszystkich dźwiękach w tej grze.
Ej, oni mają zielony klucz i nie idą od
No to widzisz, przegrałaś. Dobra, chodź Nikola, zarażę cię.
Zostaw.
Siema Nikola! Witaj w mojej rodzinie.
Siema.
Witaj w mojej rodzinie. Chodź na dół, chodź na dwór, bo ja mam dwóch.
Zabiłam jednego. Ej, ale nie możemy pułapek stawiać.
Też. Co?
Nie możemy pułapek zastawać.
No i?
Dawać.
Ej, która to ty jesteś w kuchni? W pokoju teraz?
Teraz jestem tam, gdzie się urodziłeś. Idę na górę. Tak samo wyglądamy.
XD. Ej, to było dziwne. Najpierw jakiś typ go zabił, a potem ja zabiłem go.
Ej, Dominik!
Poczekaj, może sobie kupię jakiegoś skina.
Słuchaj. Ja może te. Ja mam 285 hajsu.
Ja zbieram na niego, ja zbieram na niego.
Patrzmy na jakiegoś pie.
Kup sobie tego
Na kogo?
Kup sobie zombie pig.
Zombik.
No, tego za 300 coś. Dobra, chodź szybko, bo mapkę wybieramy.
No to tak. Dobra, wchodzę. Za 325. Nie?
Chyba.
Tak.
A ja sobie zbieram 400 na tego Tigera. Nikola, dawaj teraz normalnie. Dawaj teraz normalnie.
Klary.
No.
Zapomniałam.
Ja tak w ogóle 4 minuty nagrania dopiero. O, jak słodko.
Nie.
Mamy soja, nie?
Nie.
Czemu?
No bo to jest odcinek, a nie.
Co moi widzowie będą mieli patrzeć? Jak ja patrzę na Koko.
No tak.
Dobra, ja już
Dominik, wiesz coś było?
jestem chamski i im zamykam drzwi.
Wiesz coś było?
Co?
Dominik, wiesz coś było? Ja przez chwilę stałam na głowie, jak się urodziłam.
Ja też tak miałem na odcinku tamten, co usunąłem, bo byłaś za cicho. Ja tak w ogóle by my mogli vloga nagrać. Albo nie, bo to byłoby nudne. Idź tu, idź tu, idź tu, idź tu. Idź tu do pokoju, idź tu do pokoju. Bo ja mam czerwony klucz. Posuń się. Ej, tam był typ na dole.
Nie.
Tam, do pokoju jakby do pokoju tam, gdzie się rodzimy, jakby wchodził.
Już tak. Czy pojechałeś tymi wentami?
Nie.
Okej, bo ja tam pułapkę zostawiam.
Dobra.
Idę do piwnicy zobaczyć.
No, fajnie do piwnicy, posuń się.
Ej, w piwnicy jest żółty klucz.
Dobra, ja teraz mam niebieski i ten brązowy. Jakby co, ja teraz jestem w pokoju. Tam, gdzie się rodzimy, no to nie idź tam.
Gdzie zabiłaś?
Ja na dole.
Dobra. Jest młotek.
Ja mam flagi. O, ja już cię zabijam.
O nie!
No ja cię muszę zabić.
O Jezus, Nikola! I co? I teraz co moi widzowie mają oglądać?
Ale ja wiem, gdzie jest ten gościu.
No, to gdzie?
W pokoju tam się gdzieś rodzi.
Nie? W kiblu. Tam. No w kiblu tam stoi. No Jezus, przez takich nie możemy grać.
No idź, gościu. Patra, ja pójdę tam na nim, to mu to pałę w łeb.
Nie wiem, po co mnie za... Ten. Nie wiem, po co mnie zabijałaś. Jezus, lagi mam teraz przez ciebie.
No,
Dobra, ja wychodzę, nie? I będę grał w coś innego, bo z takim typem się nie da grać. Tu jest ten Piggy Alpha. Możecie mnie dodać do znajomych i możecie pisać niki w komentarzach, jakie macie, bo ja nie zawsze przyjmuję. W co by my mogli sobie zagrać? Jak chcecie, no to mogę nagrać odcinek z tego.
Z czego?
Z budowania obby. Albo zagramy teraz sobie parę rundek w Murder Mystery.
To wyjść. To wyjść?
No i wejdź na mnie.
Okej.
Że jest jeden zabójca i on zabija ludzi, a i są normalni ludzie, nie? Którzy zbierają monety. Jest jeszcze taki detektyw.
A ja wiem.
Jest taki detektyw.
Zagraj.
Oj, jestem.
On ma pistolet.
Ej, nie pokazało mi, kim jestem.
Można to zamknąć? Nie.
O, ale pełny serwer.
Pełny?
O, już nie. Nie.
A, dopiero teraz. A nie. Co? Ej, gdzie można kody wpisywać?
Ale zgodzę nie wiem.
To jest...
Nie.
Nie. Da się to...
Powiem ci szczerze, nie wiem.
Nawet nie znam tych map i nie pokazuję. O, dopiero teraz. Już chyba wiem gdzie. W plecaku. Tak?
A ja chyba kimś jestem, ale nie wiem.
My musimy... Nikola, jesteśmy teraz chyba oboje no.
Nie,
I musimy zabijać innych.
ja nie
Musimy zabijać innych.
Cześć Dominik.
Musimy zabijać innych. Ci, co pisze tam, ty, e, a mnie.
No.
No to ten, no to ich nie zabijamy.
To ich zabijamy? Kogo mamy zabijać?
No, normalnych ludzi, ale a nasi, nie? Nasi są tam, co pisze ty, e, a, my na niebiesko.
A gdzie są inni ludzie?
No, w domkach albo gdzieś. Ja już zabiłem 5 chyba.
Jakim cudem ja ani jednego?
Wygraliśmy.
No.
I czwarty level. Zabiłem 5 osób i czwarty level mam.
A ja nie wiem, które ja mam level pierwszy.
A ja w ogóle jest... Ja tu nic nie mam.
Ej, chodź wybrać mapkę. Środkową.
A jak te... Ja ich nawet nie widzę.
No to już starczy.
Jestem innocent. Ile mam monet? 220 monet mam.
O, ja jestem policją, co zabija.
A to ty nie zabijasz.
No ja mam pistolet.
No. I zabijasz... Jak widzisz, że ktoś zabija z noża, no to wtedy w niego strzelasz. O nie, on tu jest, on tu jest, on tu jest.
No nie, bo
Który to w końcu?
mnie zabił.
Zabił cię?
No.
Tu gdzie jest pistolet?
Nie wiem. Gdzieś w toalecie chyba. Ale nie jestem tego pewna.
Dobra, uciekam mu. I co? I teraz mamy? Ty, mamy.
Masz pistolet?
Czekaj. O, i ktoś go zabił. A, muzyka, prawa autorskie. Ja sobie jeszcze chyba jakieś kupię.
Ja zaobserwuję każdą osobę.
Kupić jakieś czy nie?
A ja mam swój internet.
Ja wszystkie chyba kupuję.
No. A ja zaraz nie będę mogła grać.
Dobra. To jest zaraz tak w ogóle.
Ja zaraz spróbuję.
Jestem znowu. O, i patrzcie, ile tego mam.
Ja chyba jestem z pistoletem. No ja mam znowu pistolet.
Co? Co to oznacza te L? Nie wiem, ale... Który jest fajny to?
A który to jest ten, co zabija?
Ten, co zabija, będzie miał... No, ten, co zabija, będzie miał... Ten, co zabija, będzie miał nóż albo młot, albo coś tam, nie? Jak będzie zabijał ludzi...
No i zabił.
Aha, o, leżysz tu. Ej, ja jestem...
No, dzięki za wsparcie.
Co? Ej, który zabija? Bo ja mam pistolet.
Ten, co ma żółty kijek za sobą. Chyba.
No bo jak zabiję go, no to ja też zginę.
No to ja kogoś zabiłam i zginęłam.
A, naprawdę.
No.
To nie strzelaj we wszystkich.
On cię goni, morderca cię goni.
Nie.
Gonił cię przez chwilę.
No zabijcie go.
A który to on?
Ja już ci powiem, który. MC morderca, gdzie jest?
O, widzę. A nie, on ma tylko taki... No, taki...
Ty masz pistolet?
No.
Ej, ten co ma ze sobą, co cię goni?
On zabił mnie, kurde. Ej, Nikola, ja sobie kupiłem za 50 monet, nie? Pakiety jakieś, nie?
No. No.
I teraz mam ten. To jest nawet fajny. Teraz mam na przykład do pistolet. Patrz, teraz mam, widzisz, mam inny nóż i inny pistolet niż ty, bo ja sobie takie kupiłem za 50. I wydałem 250 chyba. Ile teraz mam? 217. Widzę, to jest za darmo.
Ja muszę zebrać 150.
Ale to jest za darmo. Ej, Nikola, to ja ci dam.
Nie.
Nikola, to ja ci dam. Chyba. Albo nie mogę. O kurde, lag. I innocent jestem na pewno.
Jak ci wrzucę.
Ej, nie, ja już myślałem.
Już nie.
Dobra, Nikola, to jest ostatnia runda.
Ja nie mam ani nożu, ani pistoletu.
Ja też, a ja chyba już zaraz będę kończył, bo... O, dobra. Ale to jest ostatnia runda, bo odcinek będzie miał...
Czemu?
Albo dobra, niech będzie miał 20 minut.
A ile jest? Ej, ja chodzę za mordercą.
17... Jak to jest...
Nie za mordercą, tylko co ma pistolet.
Ej, Nikola!
No.
Czekaj, da się tu jakoś dawać? Mogę ci jakoś dać? Chyba nie. A, tu się zamienia. A ja chciałem ci dać.
A jak chcecie jakiś następny odcinek, to napiszcie z czego.
Z Robloxa albo z Minecrafta. Ej, morderca to ten, co ma ten młot.
Ze sobą.
No.
A jak chcecie na przykład z Robloxa, to jeszcze napiszcie w jaką mapkę.
Nie wiem jaką mapkę.
Nie, tu nie ma. To nie. O, tu jest. Wygraliśmy.
Ej, za co ja tak dużo dostaję, jak ja tylko 10 monet zebrałem?
Cześć,
Cześć.
Hej.
Ciekawe, kim będę. No i znowu innocent.
Ja też innocent.
Ty, Nikola, gdzie ty jesteś?
Ej, ja widzę
Gdzie ty jesteś?
w jakiejś koło jakiejś kryształa.
No to chyba ciebie tu nie ma. Ja cię... Gdzie tutaj? 8?
O, cześć!
Siema. Patrz, fajne mam zwierzątko.
Zawiesiłeś się mnie.
Aha, zabił mnie. Zabił mnie.
Mnie też. Mnie też zabił.
Pety. O, ja bym chciał. Ja bym chciał. Nie wiem, co bym chciał, ale coś bym chciał. <gasps> Jest! Mam go! On jest bardzo fajny. On jest drugi, najlepszy.
Ja zobaczę. Ja zobaczę, jakie zwierzątko dostanę skip. Ale fajne! I jak to... I jak ja mogę założyć teraz?
Jeśli... Poczekaj, poczekaj. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to wiecie, że w następnym odcinku będzie giveaway na samym początku mówiony i będzie giveaway na 20 zł PaySafe Carda.
Ej, jak założyć teraz mojego peta?
Wchodzisz w taki plecak, nie? Co jest tam? Dajesz pet i zakładasz.
No. No ale czemu ja go nie mam i tak?
No bo go nie kupiłaś. A patrz, jakiego ja mam. Patrz, jakiego ja mam, Nikola.
Pet.
Ja mam takiego bekowego. Ten jest nawet fajny. Nie. Animal, to ja go mam już. Lew, nie wiem, czy by był fajny. Baby Dragon też nie wiem.
O, leci za mną mój ptak, nazywa się Niki.
Ty masz legendarnego.
Takiego mam pomarańczowego.
Ja też go kupiłem. Poczekaj, bo ja mam teraz jakieś lagi.
No nie wiem, czy taki fajny, ale patrz. Czekaj, bo mam lagi.
No ej, bo zaraz gramy.
Dobra, to już koniec tego odcinka. O. Gdzie jesteś? Tu. Patrz, jakiego ja mam fajnego peta.
Tego co ja.
Nie, inny, patrz.
Tak? Ale fajny smok.
No. Chodź tu, stój. Stój. No i... Ej, jestem mordercą. Chyba. A nie, każdy jest mordercą. Stój. A ja go zabiję.
I musimy się...
No. My mamy soja, nie?
No i mnie zabili.
Kurde, mnie też. Dobra, to chodź tu i się pożegnamy z widzami.
Okej.
Ale chodź tu. No chodź tu.
No stoję tak.
O. Jeśli chcecie następne odcinki z Murder Mystery, no to napiszcie w komentarzach i w następnym odcinku jest giveaway na 20 zł i PaySafe Carda. Ale giveaway będzie za 100 łapek w górę, więc udostępniajcie jak możecie. No i kończymy ten odcinek.